Dzień dobry, Katarzyna Sadowska. Od 1 stycznia 2021 roku podmioty lecznicze, które wykonują świadczenia opieki zdrowotnej na podstawie umowy z NFZ, mają obowiązek wdrożenia nowych zasad prowadzenia rachunku kosztów. Wiąże się to ze zmianami przede wszystkim w planie kont. Również podmioty, które nie są jednostkami medycznymi, zwykle z nowym rokiem chcą dokonać zmian w programie księgowym, których nie można już robić w ciągu roku. W związku z tym pokażemy, jak w KS-FKW otworzyć i zamknąć rok obrachunkowy oraz jak dokonać zmian w planie kont. Otwarcie nowego i zamknięcie starego roku obrachunkowego wiąże się w KS-FKW z szeregiem zagadnień, które mogą być wykonywane w różnym czasie, a wiele z nich jest wspomagane automatycznymi funkcjami. System KS-FKW jest systemem wieloletnim, co oznacza, że na jednym schemacie bazy danych prowadzimy wiele lat okresów obrachunkowych. Okres obrachunkowy w KS-FKW zaczyna się w styczniu, a kończy w grudniu tego samego roku. Proszę zwrócić uwagę, że każdy rok zaczyna się od okresu bilans otwarcia, a kończy okresem zamknięcia roku. W okresie bilans otwarcia następuje przypisanie sald kont księgowych na początek okresu, natomiast w okresie bilans zamknięcia następuje wyksięgowanie wszystkich sald kont wynikowych na konto wyniku finansowego za pomocą dokumentu PK. W systemie KS-FKW elementy takie jak plan kont, rejestry, typy dokumentów, definicje dekretacji czy słowniki mają rok otwarcia i rok zamknięcia, więc w przypadku, gdy otwieramy nowy rok, nie musimy kopiować do niego żadnych definicji, ponieważ obowiązują one przez cały czas. Dzięki temu dodawanie nowego roku jest łatwe i przyjemne i nie potrzeba do tego żadnych skomplikowanych operacji. W przypadku, gdy chcemy zmienić definicję np. planu kont, należy w nowym roku usunąć konkretne konta i dodać nowe, a definicje kont usuniętych będą nadal widoczne w roku poprzednim, lecz będą miały już rok zamknięcia. Zwróćmy uwagę, że w planie kont przy niektórych kontach wyświetla się mała literka F. Oznacza to, że konta te powstały na podstawie słowników i tylko w słownikach powinny być dodawane, poprawiane czy usuwane. Natomiast konta, które nie są założone na podstawie słowników, modyfikujemy już bezpośrednio w planie kont. Aby zmienić na przykład konta zespołu piątego, należy w nowym roku wejść do edycji słownika ośrodków kosztów i używając klawiszy po prawej stronie ekranu dodawać lub usuwać konta ze słownika. Po modyfikacji słownika możemy na jego podstawie zaktualizować plan kont. Wystarczy wejść do szablonów planów kont oraz wybrać przycisk Utwórz konta. W słowniku rodzajów kosztów i ośrodków kosztów mamy możliwość dodania składników automatycznie na podstawie wzorca zawartego w rozporządzeniu, wybierając w edycji danego słownika prawy klawisz myszy Utwórz wzorca. Po dodaniu kont z szablonu oczywiście można je nadal edytować, dopasowując do swoich potrzeb. Uwaga! Jeżeli chcemy rozbudować konta ośrodków kosztów o kolejny element, np. lokalizację, to w pierwszej kolejności dodajemy w górnym okienku kolejny poziom, w tym przypadku trzeci, a potem rozwijamy wszystkie konta słownika o lokalizację. Zalecamy, aby w przypadku słownika kont ośrodków kosztów trzymać się zasady, żeby wszystkie konta były równej długości. Jeżeli chociaż jedno konto ośrodków kosztów jest rozbite na trzy poziomy, powinniśmy go dodać do każdego konta z tej formuły, ponieważ bardzo ułatwia to definiowanie wielu zestawień w przyszłości. Dokumenty wprowadzone do systemu KS-FKW zaksięgowane na konta rozrachunkowe automatycznie powodują powstanie rozrachunku. Rozrachunki wynikające z tych zapisów są wieloletnie i nie ma potrzeby przenoszenia ich na nowy rok obrachunkowy. Po wejściu do rozrachunków zawsze będziemy mieli tam wszystkie dane, niezależne od roku księgowania. Aby zamknąć całkowicie rok obrachunkowy, zmieniamy okres na ostatni, czyli zamknięcie roku. Następnie dodajemy dokument PK z datą ostatniego dnia roku i przeksięgowujemy salda kont wynikowych, czyli nasze czwórki, piątki czy siódemki, na konto wyniku finansowego. Przeniesienia sald kont bilansowych na nowy rok możemy zrobić w dowolnym momencie i jeżeli jeszcze zaszłyby jakieś zmiany, to możemy to zrobić wiele razy, aż do momentu nieodwracalnego zaksięgowania miesiąca stycznia. Będąc w bilansie otwarcia, możemy przepisać salda z poprzedniego roku, wybierając opcję Pobierz z BZ oraz Zapisz. Po zapisaniu bilansu otwarcia nie zobaczymy jeszcze zmian na kontach. W pierwszej kolejności należy sprawdzić podsumowanie sald po stronie winien i ma. Jeżeli cokolwiek by się nie zgadzało, możemy po prostu kwotę poprawić ręcznie i ponownie zapisać. Dopiero teraz możemy zaksięgować wprowadzone salda na kontach.
Od tego momentu zarówno w zestawieniach, jak i na kontach widzimy już stan BO. Salda kont nie przeniosą się, jeżeli w nowym roku założymy nowe konta lub rozbijemy stare o dodatkowe analityki bez wskazania konta powiązanego, czyli nie damy systemowi informacji, że nowo utworzone konta mają przejąć salda starych kont. Podobnie, jeżeli w starym roku zamkniemy konto, a następnie w nowym roku założymy takie samo konto z takim samym numerem, to bez uzupełnienia konta powiązanego na zamkniętym koncie system ich nie powiąże, tylko potraktuje jako zupełnie różne konta. Konta wynikowe nie przenoszą się oczywiście na bilans otwarcia nowego roku, natomiast przenoszenie kont pozabilansowych jest uzależnione od ustawień w opcjach programu. Mam nadzieję, że dzisiejszy materiał będzie dla Państwa pomocny. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek OSOZ-TUTOR.